Nie oszukuj, by wygrać.
Witam wszystkich! Zapraszamy na niezwykły wyścig z jajkami! Zespół pierwszy Eddie i Mia!
Tak!
Zespół drugi to Tessa i Kobi! Dobrze, znacie zasady. Podajecie sobie jajko na zmianę, a pierwszy zespół, który minie z całym jajkiem linię mety, wygrywa!
Szybciej, Sofie! To jajko chce się ścigać!
Gotowi? Do startu? Naprzód! Szybciej, Eddie!
Dalej, Tessa! O tak!
Jupi! Tak! Jej! Eddie zjeżdża i prowadzi. Ale Tessa i Kobi już ich gonią.
Szybko, rzucaj! No rzucaj!
Dalej, Eddie! Mm, mm. Tessa chyba prowadzi, ale mamy emocje!
Tak, Tesso!
Szybko, Eddie!
Możesz wygrać!
I oto mamy remis!
Remis? O proszę! Co to za wyścig, gdy nie ma zwycięzcy? Jeszcze raz! Ale na wyścigówkach!
Wyścigówki, tak! Wyścig na prawdziwym torze!
Super!
Chodźmy! Tak!
Nie mogę się doczekać!
Grajcie, Ziggy! Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Zaczekajcie! Już idę!
Witam wszystkich na naszym corocznym wielkim wyścigu! O?
Wybornym, wyjątkowym, absolutnie wspaniałym.
Tato!
Wybacz, synu. Mów dalej.
Wyścig zaczyna się tutaj, a kończy tam, w naszym pałacu.
Gdzie dokonamy wręczenia nagród w naszej królewskiej obecności. Będzie można wiwatować. O tak. Ra, ra, ra.
To sygnał do startu! Juhu!
Tato! Mówiłeś, że ja dam ten sygnał!
Szybki Eddie miał świetny start i wszyscy zostali w tyle. Dalej, Eddie!
Ten chłopak ma talent!
No pewnie! Hej! Kto to mówi?
Patrz na drogę, Asie! Chyba chcesz wygrać wyścig, co?
No pewnie, że chcę!
I zrobisz wszystko, żeby wygrać?
Wszystko!
Hmm. Jesteś tego pewien?
Na zylion procent!
Dobra, zostaw to mnie. Dzisiaj przyniosę ci szczęście. Szybko, skręć tutaj w lewo!
Ehm, no dobrze.
O nie! Utknęłam w błocie!
<laughs>
Eddie wchodzi w zakręty jak mistrz! Nikt go dziś nie dogoni!
Ojej!
A! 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 O! O tak! Zaraz wygram! Naprawdę przynosisz mi szczęście!
Yeah, yeah,
Ale co ty robisz?
Pomagam ci wygrać, nie? Nikt nie przejedzie po tych skórkach.
Ale to nie jest uczciwe!
Nie, ale dzięki temu wygrywasz.
Chyba masz rację.
Powstrzymałem innych zawodników.
Wszystkich?
Tak.
No, ale przecież tak nie można.
A kto się tym martwi? Ważne, że wygrywasz.
Ale to...
A wygrywanie jest super, nie?
Tak, uwielbiam wygrywać.
To dobrze, bardzo dobrze.
Ale co z przyjaciółmi?
Hej, mówiłeś, że zrobiłbyś wszystko, tak?
Wygrywanie jest fajne, ale oszukiwanie jest okropne.
Wow! Co ty wyprawiasz?
To, co trzeba!
Hej, Sofie, uważaj, to skórki!
Dzięki, Eddie!
Hej, stój! Wyglądasz jak zwycięzca! Ja naprawdę przynoszę się...
Pomogę ci, Kobi. Proszę, Mia, zrobione.
Dzięki!
E, e. Bardzo proszę, Tesso.
Dzięki!
Ja, król Prosiak, ogłaszam cię, Sofii, zwyciężczynią naszego corocznego wielkiego wyścigu.
Brawo, Sofie!
Tak! Sophie!
Brawo!
Brawo,
Brawo, Sofii!
Sophie! Brawo! O, dziękuję, ale nie wygrałabym, gdyby nie Eddie. Mnie także pomógł. Mnie też!
No to jest nas czwórka.
A ponieważ Eddie pomógł wszystkim, myślę, że to on jest zwycięzcą. Proszę bardzo, Eddie.
Tak, brawo, Eddie!
Tak, Eddie! Hurra!
Gratulujemy, Eddie!
Tak!
Brawo!
Przed wami mija, mija, mija i jej teatr, teatr. To ja! Oto historia o żółwiu i zającu, który wygląda jak królik, tylko inaczej.
Rolę żółwia będzie dziś grała bardzo powolna zebra, ponieważ nie mamy żółwia.
Więc pewnego dnia bardzo powolna zebra i futrzasty króliczek zrobili wyścig. Króliczek był tak pewny, że wygra, że zatrzymał się w piaskownicy. Ale zebra biegła w swoim tempie, powoli, ale do przodu. Aż...
Wiesz, króliczku, przez ten piasek będziesz biegł dużo wolniej.
Nie, miałaś go wyprzedzić, a nie mu pomagać. Jej, dzięki, powolna zebro. Kic, kic, kic. Kic, kic.
Kic, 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 kic. Ale wtedy króliczek zobaczył huśtawki. Powolna zebra został bardzo daleko z tyłu, więc się przy nich zatrzymał. A bardzo powolna zebra...
Pohuśtać cię?
Dzięki! Nie!
Wiesz, króliczku, tak miło się razem bawić. Może linię mety też przekroczymy razem.
Dobry pomysł! Nie, przecież nie na tym polegają wyścigi. Poza tym wolna zebra miała wygrać. Whee! Spójrzcie, jest remis. I tak zebra i króliczek zostali przyjaciółmi. Ale to wcale nie była historia o żółwiu i zającu. Opowiesz ją następnym razem. Ugh, I koniec. Kic, kic, kic. <laughs>